Jak poranna rosa, jak szept cichej mgły, tak przyszła Twa łaska, objęła mnie Ty. Nie zasłużyłam, a jednak mnie znasz. Twoja miłość ocaliła mnie raz. Nie będę się bać, bo Ty jesteś blisko. W Twoim spojrzeniu moje schronisko. Twa miłość silniejsza niż śmierć i cień. Z Tobą, mój Panie, zaczynam ten dzień. Gdy światło poranka całuje mój dach, ja szepczę dziękuję, bo jesteś mój Bóg. Zranione serce uleczyłeś znów. Twoja miłość to wieczny mój klucz. Nie będę się bać, bo Ty jesteś blisko. W Twoim spojrzeniu moje schronisko. Twa miłość silniejsza niż śmierć i cień. Z Tobą, mój Panie, zaczynam ten dzień. Przyjdź, przyjdź Duchu Święty, napełnij nas swoją mocą. Cała chwała Panu naszemu, który zbawił nas miłością. Jezus Chrystus, Baranek Święty zmartwychwstał, śmierć pokonał. Alleluja, alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał.
Twoje imię wywyższamy sercami pełnymi czci. Jesteś godny każdej pieśni, bo dajesz nam życie w wieczności.
Jezus Chrystus, Baranek święty, zmartwychwstał, śmierć pokonał. Alleluja, alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał. Święty, święty, święty jesteś, godny wszelkiej chwały. Na zawsze będziemy śpiewać Zbawicielowi naszemu wspaniały. Jezus Chrystus, Baranek święty, zmartwychwstał, śmierć pokonał. Alleluja, alleluja, chwała Królowi, co nas pokochał.
Święty, święty, Duchu Święty, cała chwała Panu. Alleluja,
alleluja, Jezus jest naszą nadzieją. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć Się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, bo Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki. Amen. Dzięki Ci, Ojcze, za każdy dzień. Dzięki Ci, Panie, za Twój pokój. Dzięki Ci, Ojcze, za każdy dzień. Dzięki Ci, Panie, za Twój pokój. Halleluja, halleluja, chwała Tobie. Halleluja, halleluja, na wieki. Dzięki Ci, Ojcze, za każdy dzień. Dzięki Ci, Panie, za Twój pokój.